Każdy człowiek manipuluje. Pokażcie mi jednego człowieka, który nie manipuluje. E, ja widzę takie w komentarzach pytania. A dlaczego ktoś manipuluje? Każdy człowiek jest manipulantem. Tylko w większości przypadków, w dużej większości przypadków nie ma tam złego umysłu, ani krzywdzenia innych, ani wykorzystywania innych. Manipulacja zaczyna się wtedy, kiedy nie dajemy komuś po prostu wyboru. Czy mógłbyś posprzątać w pokoju? Matka mówi do, do dziecka. Dajemy wybór. Jeśli na tym się kończy, dziecko powie nie. I na tym się kończy rozmowa z dzieckiem? Nie. Zaczyna się manipulacja, wywieranie wpływu. Jak nie posprzątasz, to pozbawię cię czegoś, będziesz ukarany. Jak posprzątasz, to dostaniesz coś, będziesz nagrodzony. Wywieramy wpływ, przekonywujemy. Zaczynamy tłumaczyć na przykład argumentacją, że to zdrowo, dlaczego to jest pożyteczne sprzątać. Wywieramy wpływ, chcemy, żeby było zrobione to, co powiedzieliśmy, żeby było, żeby człowiek uległ i zrobił to, czego od niego oczekujemy. To jest manipulacja. Może być straszenie, że przyjdzie ojciec, to mu powiem. <clears throat> Dlatego każdy rodzic to manipulator stuprocentowy. Dla dobra dziecka. Chcemy, żeby wywrzeć wpływ na to dziecko, żeby ono myślało i zachowywało się tak, jak tego sobie życzą rodzice. Żeby poszło w odpowiednim kierunku. Dlatego to nie jest tylko dawanie wyboru, a argumentujemy, przekonujemy, żeby ten ktoś podjął właśnie taką decyzję, o której myślą rodzice. I to jest manipulacja. Na każdym kroku ludzie manipulują. Każdy z was. Bo kiedy o coś prosimy, to chcemy, żeby był rezultat. Jeśli poprosimy kogoś i tylko na tym kończymy, czy mógłbyś dla mnie zrobić to i to, to nie ma w tym manipulacji. To jest dawanie tylko wyboru. Ale bardzo rzadko robimy tak, że, nie daje, że kończy się rozmowa tylko tym, że prosimy o coś i dajemy po prostu wybór. Może zrobić lub nie zrobić. Zaczynamy przekonywać do tego, żeby ten ktoś zgodził się dla mnie zro- coś zrobić. Tacy celowi manipulatorzy, którzy krzywdzą innych i wykorzystują chytrości manipulacji po to, żeby wywrzeć wpływ i mieć z tego coś dla siebie, to chyba jeden na tysiąc człowiek, a może i mniej. To są handlowcy, którzy przechodzą szkolenia. Techniki manipulacji. Może politycy, którzy wywierają wpływ, ale też nieczęsto, żeby oni tam się czegoś uczyli.
Raczej mają tą charyzmę, mają po prostu z życia pewien taki dar przekonywania innych do siebie. Umiejętność tej argumentacji, gadania takiego, wiecie, towarzys- ludzie towarzyscy, którzy, którzy potrafią tak zagadać, że wszystkim się, się podoba. Tacy ludzie wywierają wpływ i przekonują do siebie, do swojego poglądu, do swojego działania. Liderzy to są ludzie niezłośliwi, a więc handlowcy, szpiedzy się tego uczą. To są wybitne jednostki, członkowie jakiegoś wywiadu zagranicznego. <clears throat> Wywierają świadomie wpływ i oni się tego uczą. <clears throat> Ale takich jednostek, ludzi, którzy się uczą manipulacji i to złośliwie wykorzystują, naprawdę jest niewiele. A tak spotykamy po prostu ludzi, którzy umieją barwnie coś opowiadać, do czegoś zachęcać. I w rodzinie te, te manipulacja to problem nie w tym, że ktoś nie manipuluje, bo kiedy w małżeństwie ludzie ze sobą się kłócą, to chodzi o to, <clears throat> o zrobienie czegoś, o ustalenie jakiegoś porządku w domu, jakichś zasad funkcjonowania. I tam jest wzajemna manipulacja. Każdy przekonuje do swojej racji, żeby było tak, jak ja chcę. Problem jest nie w tym, że tam któryś nie manipuluje w małżeństwie. Problem jest w tym, kto komu ustępuje. Także wszyscy manipulują, ale cierpią ci ludzie, którzy nie potrafią powiedzieć nie, którzy ulegają tym przekonaniom, robią coś, na co nie chcieli się zgodzić, ale, ale ulegli temu, że ktoś ich do tego przekonał. Później on coś robi, co dla niego jest niewygodne. Nie chciał, ale robi. I, i się złości na to, ale dlatego, że nie potrafił postawić granicy. Nie potrafił powiedzieć nie. Nie potrafił być głuchym, odpornym na te formy przekonywania, na tą manipulację słowną. Problem tkwi w tym, nie w manipulatorach, problem tkwi w tym, że ludzie ulegają tym manipulacjom. Są ustępliwi, dają się krzywdzić, wykorzystywać, robią coś. Przecież tam nie ma zmuszania. Manipulator nikogo nie zmusza do czegoś, tylko po prostu przekonuje, żeby ten ktoś sam to zrobił. Osoba, która ulega, tak naprawdę nie jest do czegoś zmuszona, tylko na coś się godzi, czego później żałuje. I to jest problem w tej uległości manipulacjom, a nie w tym, że istnieją manipulatorzy, bo wszyscy oprócz tego, że dajemy komuś wybór, o coś prosimy, przekonujemy do tego, żeby ten ktoś zgodził się dla mnie coś zrobić. I to, to już jest jakaś forma manipulacji. Przekonywanie do, do tego, żeby ten ktoś ustąpił i zrobił tak, jak ja chcę.